Wyobraź sobie, że zostajesz z trójką dzieci na rozpadającej się farmie, bez jedzenia i nadziei, podczas gdy mężczyzna, którego kochałaś, odwraca się i mówi ci, że jesteś nic nie warta. To właśnie przydarzyło się Karolinie i odkryjesz, jak wykorzystała porzucenie i ból, aby przekształcić pusty kurnik w imperium przezwyciężania i odporności. Bez względu na to, jak bardzo życie cię powali, zawsze możesz się podnieść. Zostań do końca, ponieważ to, co nastąpi, głęboko cię zainspiruje. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostaw lajka, jeśli wierzysz w moc przezwyciężania. Teraz przejdźmy do historii. Słońce nadal świeci, ale zaczyna już chować się za horyzontem, barwiąc niebo na czerwono. Uczucie przytłaczającego upału miesza się z napiętą atmosferą. Ziemia na podwórku jest sucha, poznaczona pęknięciami wyglądającymi jak otwarte rany. Marcos, trzydzieści sześć lat, wyjmuje z wnętrza chaty zniszczoną walizkę i bezceremonialnie rzuca ją w kurz. Obok niego samochód z nową, wciąż błyszczącą tablicą rejestracyjną. Stanowi kontrast z nędznym otoczeniem. Nosi wyprasowaną koszulę i drogi zegarek na nadgarstku. Przed nim stoi Karolina, trzydzieści cztery lata, trzymająca za ręce Cału, osiem, Biance, sześć i Mateusa, trzy. Ubrania dziecięce są brudne, zakurzone i połatane. Cała zachowuje wyraz zdezorientowania zmieszanego ze strachem. Bianka cicho płacze, chowając się za matką, a Mateus, bardzo malutki, przytula nogę Karoliny. Niektórzy twierdzą, że gdy sięgniemy dna, możemy odkryć skrzydła, o których istnieniu nie mieliśmy pojęcia. Nie wierzyłem w to, ale kiedy zostałam sama z trójką dzieci i pustym kurnikiem, dowiedziałam się, że nawet martwe miejsce może się odrodzić, dopóki walczymy. Karolina zawsze uważała, że życie na wsi wymaga odwagi, ale nie wiedziała, jak bardzo zostanie wystawiona na próbę. Kiedy jej mąż Marcos kupił tę nieruchomość, na początku była pełna nadziei. Myślał, że wspólnie zbudują dostatnie miejsce, w którym wychowają trójkę swoich dzieci – Kała, Biance i Mateusa. Jednak odkryli, że to ogromne wyzwanie. Ziemia była twarda, region cierpiał z powodu częstych susz, słońce paliło nieliczne uprawy, które próbowali uprawiać, a długi piętrzyły się nieubłaganie. Na początku Marcos miał problemy. Zaciągnął pożyczki, ogrodził pastwisko i próbował zasadzić jakieś rośliny. Jednak z upływem czasu i brakiem rezultatów stawał się zawzięty, niecierpliwy i wybuchowy. Aż pewnego dnia wybuchnął, powiedział, że farma nie jest mu już potrzebna, że nie zniesie życia w ubóstwie, że życie w Karolinie jest zacofane i odszedł.
Zanim odszedł, rzucił jej zniszczone walizki na klepisko i ostrzegł z pogardą, że ta ziemia i ten stary kurnik nie są warte nawet skorupki jajka. Powtarzała, krzycząc, że ona, sama z trójką dzieci, nigdy nie opuści tego miejsca. Karolina była bez słowa. Poczuł żar na twarzy. Nagromadzone łzy piekły go w oczy, ale nie potrafił się załamać. Miał troje dzieci uczepionych jego nóg, trzy buzie do wykarmienia i nic poza chatą z gliny, wiatrem nawiewającym kurz do każdej szczeliny i pustym kurnikiem, który skrzypiał przy najmniejszym powiewie wiatru. Ogrodzenia były zerwane, dach szopy był pełen dziur, a spiżarnia była prawie pusta od jedzenia. Mimo wszystko Karolina mocno przytuliła dzieci i obiecała, że nie pozwoli, aby były głodne. Nie wiedziała, jak dotrzyma tej obietnicy, ale zrobiła to z przekonaniem kogoś, kto nie miał innego wyjścia, jak walczyć. Tej nocy, podczas gdy dzieci spały skulone pod cienkim kocem, Karolina wyszła, aby przyjrzeć się kurnikowi w słabym świetle gwiazd. Ta stara drewniana konstrukcja, bez ani jednego kurczaka, wyglądająca jak porzucony szkielet, była dziedzictwem, które Marcos pozostawił po sobie, odchodząc, trzaskając drzwiami. Przez lata narzekał, że miejsce to nic nie wydaje, że ziemia jest sucha, że ziemia jest niewdzięczna. A ona, bez środków, bez wsparcia, ledwo mogła się kłócić. Ale teraz w jej piersi płonął gniew. Nie tylko z powodu porzucenia, ale z powodu okrutnych słów, które powiedział, powtarzając, że nie jest warta nawet skorupki jajka, że nigdy nie będzie w stanie odbudować tego miejsca. Postanowił więc, że przekształci je w schronisko, choćby tylko dla zasady. Następnego ranka wstał przed wschodem słońca, zostawił miskę wody i kawałek chleba dla dzieci i ruszył w stronę drogi gruntowej łączącej farmę z najbliższym miastem. Potrzebowałem pracy, czegokolwiek, co zapewniłoby mi jakieś utrzymanie. Gdy szedł, czuł, że słońce świeci coraz mocniej, kurz przyklejał się do jego spoconej skóry, a gardło wysychało z każdym krokiem. Przebyta odległość zdawała się nie mieć końca, ale Karolina się nie poddawała. Musiałem dotrzeć do głównej drogi, gdzie, jak mi powiedziano, czasami przejeżdżała ciężarówka wioząca ludzi do pracy. Po przejściu pewnego dystansu zobaczył w oddali małą ciężarówkę. Machnął ręką i na szczęście kierowca się zatrzymał. Był to mężczyzna w słomkowym kapeluszu i rozpiętej koszuli na piersi, który zapytał ją, dokąd idzie, z wyrazem zmęczenia i zaniepokojenia na twarzy. Podsumowała sytuację.
Potrzebowała pilnej pracy, w domu czekała na nią trójka dzieci i nie miała wystarczająco dużo jedzenia. Kierowca podrapał się po brodzie i powiedział, że w Granja Santa Clara brakuje ludzi do sprzątania magazynów, ale praca jest ciężka, a właściciel nie ma zbyt dużo cierpliwości. Karolina, nawet nie znając szczegółów, zgodziła się natychmiast. Wskoczył na tył ciężarówki i chwycił się jej mocno, gdy ta podskakiwała na polnej drodze, wzbijając tumany kurzu. Dotarli na farmę, duży teren z kilkoma szopami rozciągającymi się po całej powierzchni ziemi. Silny zapach paszy i obornika zmieszany z duszącym upałem niemal zmusił ją do odwrotu. Widziała ciężarówki załadowane workami z kukurydzą, pracowników chodzących tam i z powrotem, ale nie miała czasu na wątpliwości. Podziękował kierowcy i udał się prosto do biura właściciela, groźnie wyglądającego mężczyzny o imieniu Gael. Ledwie podniósł wzrok, gdy weszła, spocona i zakurzona, ale przedstawiła się. Powiedziała, że potrzebuje pracy i że zrobi wszystko. Gael szczerze zapytał, czy poradzi sobie z cięższym sprzątaniem, zamiataniem klatek, usuwaniem odchodów po kurach, noszeniem worków z karmą i znoszeniem silnego zapachu. Karolina przełknęła ślinę, ale potwierdziła, że tak. Potrzebowałem pieniędzy. Oświadczył, że zapłaci jej dwadzieścia reali, jeśli będzie pracować do południa i dwadzieścia pięć reali, jeśli wytrzyma do końca popołudnia. Żadnych opóźnień, żadnych skarg. Albo to, albo nic. Ona przyjęła. Pierwszy dzień pracy był męką. Gorąco wewnątrz szop było niemal nie do zniesienia, szczególnie dlatego, że drzwi musiały być zamknięte, żeby kury nie mogły wyjść. Zapach odchodów, piór i kwaśnej paszy sprawił, że piekły ją oczy i swędziało gardło, ale Karolina nie poddała się, sprzątała, zamiatała, nosiła wiadra. Niektórzy pracownicy szeptali, że ten nowicjusz nie wytrzyma dwóch dni. Pod koniec zmiany jej dłonie były całe w pęcherzach. Ale pan Gael podał jej umówione dwadzieścia reali wraz z torbą czerstwego chleba, który został ze stołówki. Podziękowała mu, choć nie miała już sił, żeby powiedzieć cokolwiek więcej, i poszła do domu. Pieniędzy było niewiele, ale wystarczyło na zakup mąki, odrobiny soli i oliwy w małym sklepiku przy drodze. Kiedy dotarła na farmę, słońce już zachodziło. Dzieci z niecierpliwością na nią czekały. Przygotowała gęstą owsiankę, mieszając mąkę, sól i odrobinę wody ze studni, po czym ugotowała ją w swoim wgniecionym garnku. To była uczta dla dzieci, które pochłaniały ją z zachwytem, zaspokajając głód, przynajmniej na jedną noc. Podczas gdy dzieci spały, Karolina rozmyślała o tym, co wydarzy się następnego dnia, a potem kolejnego i całego tygodnia.
Musiał wrócić na farmę, ale wiedział, że każdy krok będzie go kosztował mnóstwo wysiłku. Ale i tak było to lepsze niż stanie w miejscu. Musiałem udowodnić, że potrafię przetrwać i coś zbudować w tym odludnym miejscu. W kolejnych dniach sytuacja się powtarzała. Budziła się o świcie, dawała Kałowi instrukcję, aby zaopiekował się Bianką i Mateusem, po czym szła, aż ktoś ją podwiózł. Kiedy nie mogłem, po prostu chodziłem. Przyjechałem na farmę spocony, pracowałem do upadłego, sprzątałem szopy, nosiłem torby, znosiłem nie do zniesienia zapach. Kilka razy prawie zemdlała z wyczerpania, ale każdy widok głodnych dzieci przypominał jej, że nie może się poddać. W tym momencie Dona Hilda, wieloletnia pracownica, zauważyła wysiłki Karoliny i podeszła, aby rozpocząć rozmowę. Zapytał ją, dlaczego tak dużo pracuje, a Karolina opowiedziała mu o porzuceniu męża i konieczności samodzielnego utrzymania trójki dzieci. Dona Hilda ze współczuciem pokręciła głową i powiedziała, że gdyby potrzebowała rady, to zna ludzi w Urzędzie Stanu Cywilnego, którzy znają się na sprawach związanych z ziemią. Karolina, nie wiedząc jeszcze, co to będzie, podziękowała mu. Pewnego dnia Gael, właściciel farmy, oznajmił, że ma stare kury, które nie znoszą już jaj i zostaną wyrzucone. Zapytał Karolinę, czy chciałaby wziąć trochę, może zjeść mięso. Szybko pomyślała, mogłaby spróbować, owszem, hodować te kurczaki zamiast je zabijać. Kto wie, może udałoby jej się zdobyć jedno czy dwa jajka. Każde jajko oznaczało pożywienie lub możliwość wymiany w małym sklepiku. Poprosił o dwa ptaki, a Gael wzruszył ramionami, mówiąc, że tak naprawdę nie są one konieczne. Związała nogi kurczaków i pod koniec dnia wróciła z nimi do domu, spragniona perspektywy nowego początku. Gdy przybył, pokazał kurczaki dzieciom. Byli podekscytowani, mimo że ptaki były chude, pozbawione piór i wyglądały na chore. Cała pomógł im nalać wody i dosypać resztki kukurydzy, które znaleźli. Bianka spojrzała na ptaki, czując lekkie współczucie, a Mateus nie bardzo rozumiał, co się dzieje. Po prostu się śmiał. Kurnik był jednak w opłakanym stanie, deski były zgniłe, a przewody luźne. Potrzebne były pilne naprawy. Karolina miała na podwórku tylko stary młotek i kilka luźnych desek, ale zaczęła improwizować. Wczesnym rankiem, gdy wbijał krzywe gwoździe, usłyszał wiatr wstrząsający konstrukcją, który wydawał skrzypiące dźwięki, które były niemal przerażające. Jednak myśl o tym, że być może w niedalekiej przyszłości uda jej się zdobyć jajka, napełniła ją nadzieją.
Tej samej nocy usłyszał szczekanie psa. Pomyślał, że to mogło być jakieś duże zwierzę, na przykład dzik albo nawet złodziej. Podniósł patyk i drżąc wyszedł sprawdzić. To był wychudzony pies, utykający na jedną nogę. Warknął w cieniu krzaka, ale gdy tylko zauważył Karolinę, nastawił uszu i cicho zaskomlał. Wyglądało na opuszczone, tak samo jak ona i dzieci. Pogłaskał zwierzę, które się uspokoiło. Postanowił nazwać go odważnym, ponieważ mimo że był chudy i ranny, nadal próbował czegoś bronić. Więc nie zastanawiając się wiele, zostawił go tam, wierząc, że pomoże to odstraszyć drapieżniki. Minęło kilka dni i Karolina, kiedy tylko mogła, przynosiła z farmy jednego lub dwa wyrzucone kurczaki, umawiając się z Gaelem, że zabierze te, które nie nadawały się już do użytku. Prawie wszystkie przybyły chore, bez piór, jeden kulawy, inny ze skrzywionym skrzydłem. Mimo to leczył je czystą wodą, resztkami warzyw, które znalazł lub wymienił w małym sklepiku za kilka dolców, oraz zepsutym jedzeniem, które od czasu do czasu dostarczał mu Gael. Kurnik zaczął tętnić życiem, chociaż zamieszkiwały go brzydkie, oszałamiające kury. Aż pewnego poranka znalazła jajko, małe i pęknięte, co sprawiło, że jej serce zabiło szybciej z radości. Obudził dzieci i pokazał im swoje osiągnięcie, przypominając im, że jeśli jednej z tych kur uda się znieść jajka, jest nadzieja, że innym też się uda. Zachował jajko jak mały skarb i postanowił wymienić je w sklepiku na mleko w proszku. I tak też uczynił. Wymienił jajko i trochę drobnych na wgniecioną puszkę mleka. Tej nocy udało mu się dać dzieciom bardziej pożywną owsiankę. Właśnie wtedy, gdy zaczęły pojawiać się oznaki poprawy, Karolina niespodziewanie otrzymała wizytę od Marcosa. Jego samochód zatrzymał się przy wjeździe na farmę, a on z szyderczym uśmiechem wyjrzał przez okno. Ona, zaskoczona, wyszła, by się z nim skonfrontować, nie wiedząc, czego on chce po tak okrutnym odejściu. Jednak on uśmiechnął się do niej jadowitym uśmiechem i zapytał, czy naprawdę myśli, że zbieranie starych kurczaków cokolwiek zmieni. Powiedział, że nadal jest właścicielem tej ziemi, że dokumenty są na jego nazwisko i że jeśli ona chce tam zostać, będzie musiała oddać mu część tego, co uda jej się zarobić. Wściekła Karolina krzyczała, że nic nie dał swoim dzieciom i że nie ma prawa żądać od nich ani centa. Następnie wsiadł do samochodu i powiedział, że wróci z prawnikiem, aby siłą ją stamtąd wydostać, ponieważ ona i te bezużyteczne kurczaki są nic nie warte.
Odjechał, wzbijając kurz i zostawiając ją oszołomioną i pełną nienawiści. Dzieci były przestraszone, zwłaszcza Bianka, która płakała i pytała, czy stracą dom. Kała próbował powiedzieć nie, ale Karolina, nawet nie będąc do końca pewna, odparła, że nikt ich stamtąd nie zabierze. Tej samej nocy rozmyślał nad wskazówkami Dony Hildy. Być może naprawdę musiał się dowiedzieć, czy ma jakiekolwiek prawa do tej ziemi, skoro Marcos miał długi podatkowe i porzucił rodzinę. Było tam tak wiele osób, że niektórzy mogliby zaświadczyć, że ona tam pracowała i coś produkowała. Postanowił więc porozmawiać z Hildą i dowiedzieć się, jak skontaktować się z siostrzeńcem, Iwanem, który pracował w Urzędzie Stanu Cywilnego. Po kilku dniach ciężkiej pracy na farmie skontaktowała się z Hildą, która zaproponowała jej spotkanie z Iwanem. Pewnej soboty Karolina wybrała się autostopem do miasta i spotkała chłopca, który przeanalizował posiadane przez nią dokumenty, w tym stary papier, na którym odnotowano zakup ziemi przez Marcosa, a także kilka wiejskich przewodników podatkowych. Odkryli, że od lat istnieją niezapłacone długi podatkowe od nieruchomości, opłaty za zwłokę i inne opłaty. Iwan wyjaśnił, że jeśli Karolina wykaże produktywne wykorzystanie tej ziemi, może wystąpić o zasiedzenie lub przynajmniej nakaz sądowy, który uchroniłby ją przed natychmiastową eksmisją. Aby to jednak zrobić, musiał zebrać dowody na to, że mieszka i pracuje na farmie, że coś produkuje, choćby niewiele. Karolina wróciła do domu z sercem pełnym nadziei. Musiała zebrać wszystko, co miała. Zdjęcia kurnika, zeznania osób, które kupowały lub wymieniały z nią jajka, zapisy pracy w gospodarstwie, wszystko, co potwierdzało jej wysiłki. W kolejnych dniach robił zdjęcia starym telefonem komórkowym pożyczonym od Dony Hildy. Pokazywał kury, naprawy, dzieci karmiące ptaki, a także ile zainwestował. Zwrócił się do właściciela sklepu z prośbą o potwierdzenie wymiany jajek na mleko i mąkę, czego dokonał pobliskim sąsiadom, którzy byli świadkami jego codziennej walki. Każdego dnia dostawałem kolejne wyrzucone kurczaki. Inne zaczęły znosić jaja. Niektóre nadal znosiły małe jajka, ale to było coś. W miarę jak produkcja rosła, odżywianie dzieci się poprawiało, a ona sama mogła nawet kupić zeszyty dla Kała do nauki. Marcos jednak nie był zadowolony. Pewnej nocy Karolina obudziła się, bo jej pies Valente głośno szczekał. Gdy wyszedł na zewnątrz, zobaczył, że ktoś zniszczył część ogrodzenia kurnika i zabił jednego z kurczaków. Zwierzę leżało na ziemi, a jego szyja była skręcona.
W błocie znajdowały się duże ślady stóp, które najwyraźniej nie należały do Kała ani Flavia. Karolina podejrzewała, że to Marcos lub któryś z jego ludzi chciał ją nastraszyć. Bał się, to prawda, ale się nie wycofał. Kontynuował wzmacnianie kurnika, wykorzystując deski znalezione w lesie i druty podarowane przez sąsiadów. Sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej, gdy kilka dni później, wczesnym rankiem, podpalono kurnik. Płomienie szybko się rozprzestrzeniały, rozświetlając ciemność, a Karolina, Flavio i Kała pobiegli je ugasić. Spłonęły żywcem dwa kurczaki, niektóre zostały ranne, ale udało się opanować pożar, zanim rozprzestrzenił się na dom. Zapach dymu i rozpacz ptaków zapisały się w jej pamięci, na ziemi znalazła też ślady benzyny. Był to bez wątpienia atak przestępczy. Następnego ranka spakowała dowody pożaru i udała się do sądu, gdzie Iwan pomógł jej złożyć zawiadomienie na policji. Lokalny sędzia doktor Macedo zapoznał się z raportem i obiecał rozpatrzyć nakaz sądowy, aby uchronić kobietę przed eksmisją. Jednakże proces ten mógł potrwać, więc Marcos zareagował szybko. Niedługo potem pojawił się prawnik Marcosa z zawiadomieniem, w którym dał Karolinie dziesięć dni na opuszczenie ziemi, twierdząc, że nieruchomość jest na jego nazwisko. Gdyby nie wyprowadziła się dobrowolnie, złożyłby wniosek o nakaz eksmisji. Karolina poczuła, jak grunt zadrżał jej pod stopami. Jak mógł w tak krótkim czasie udowodnić, że jest produktywny, skoro dopiero zaczął wracać do zdrowia? Mimo to nie poddał się. Dał jasno do zrozumienia prawnikowi, że musi opiekować się dziećmi i że nie ustąpi. Wtedy właśnie wzrosła solidarność sąsiedzka. Chico, mężczyzna zajmujący się sprzedażą starych płytek, podarował część z nich na przykrycie kurnika. Dona Rosario, inna mieszkanka, zabrała worek zepsutej, ale nadającej się do spożycia kukurydzy. Kilku młodych mężczyzn pomogło w budowie nowego ogrodzenia, bardziej odpornego na ogień i wtargnięcia. Kury z każdym dniem zdawały się silniejsze, a z każdym zniesionym jajkiem Karolina czuła, jak w jej sercu rozpala się płomień. Kiedy do upływu terminu eksmisji pozostały zaledwie dwa dni, Marcos pojawił się w bramie gospodarstwa, tym razem prowadząc w samochodzie dwóch źle wyglądających mężczyzn i kanistry z benzyną. Zeszła na dół krzycząc, że musi odejść, że nie będzie dłużej czekać na sprawiedliwość i że jeśli będzie trzeba, to znów wszystko spali. Dzieci przerażone przytuliły się do Karoliny. Flavio podniósł kamień gotowy rzucić nim, jeśli zajdzie taka potrzeba. Wydawało się, że za chwilę wydarzy się tragedia, gdy nagle pojawił się samochód służbowy, w którym znajdowali się komornik i dwóch policjantów.
Przyjechali i nakazali Marcosowi upuścić puszki, tłumacząc, że sędzia Macedo wydał tymczasowy nakaz zabezpieczający posiadanie Karoliny do czasu rozstrzygnięcia sprawy. Marcos, wściekły, nadal klął i groził, że tak się nie stanie, ale policja jasno dała mu do zrozumienia, że wszelka przemoc będzie przestępstwem i może zostać aresztowany. Wyszedł wściekły, pozostawiając Karolinę drżącą, ale ulżoną. Dzieci płakały z powodu wielkiego napięcia. Po tym strasznym wydarzeniu Karolina poczuła, że w końcu ma jakieś wsparcie prawne. Kontynuował pracę na farmie, zbierając zepsutą paszę i porzucone ptaki, a z pomocą sąsiadów i Flavia przebudował stary kurnik na solidniejszą konstrukcję z siatkami, które miały chronić przed zwierzętami i intruzami. W ciągu kilku miesięcy miał już około trzydziestu kur, które codziennie znosiły jajka. Zaczęła sprzedawać jajka w sklepie i zaopatrywać nawet niektóre lokalne firmy. Dona Hilda pogratulowała jej, mówiąc, że widziała niewiele osób tak zdeterminowanych w życiu. Za te pieniądze Karolina kupiła porządny materac, trochę materiału, żeby uszyć ubrania dla dzieci, a nawet naprawiła część dachówek na chacie. Teraz patrzyłem na farmę innymi oczami. Była to wciąż skromna i biedna okolica, ale tętniąca życiem. Kała wrócił do szkoły, Bianka pomagała w obowiązkach domowych, Mateus bawił się z psem Valente na podwórku, a Flavio stał się praktycznie członkiem rodziny. Gdy w końcu sędzia zajął się sprawą zasiedzenia lub podobną sprawą, Iwan wyjaśnił, że istnieją wystarczające dowody na skuteczną produkcję, porzucenie majątku przez Marcosa oraz niezapłacone długi podatkowe. Sędzia przyznał więc Karolinie prawo posiadania tej ziemi, aby ją chronić, biorąc pod uwagę fakt, że mieszkała i pracowała tam, a Marcos zaniedbywał to miejsce. Kiedy ogłoszono decyzję, Karolina rozpłakała się ze szczęścia. Komornik poszedł na farmę, porozmawiał z nią i powiedział, że zgodnie z wyrokiem Marcos nie mógł jej po prostu stamtąd usunąć. Mimo że końcowy proces nadal składał się z kilku etapów, była chroniona. Z upływem tygodni sytuacja się ustabilizowała. Jaja stały się źródłem dochodu, niektóre silniejsze kury wykluły pisklęta, a Karolina, dumna, zaczęła także pielęgnować niewielki ogródek warzywny. Dzięki wspólnemu wysiłkowi udało mu się wykopać lepszą studnię, która przyniosła wystarczającą ilość wody, aby podlać rośliny. Gospodarstwo, które kiedyś było tylko pyłem, zaczęło nabierać kolorów. Pewnego późnego popołudnia Marcos pojawił się ponownie, tym razem bez oznak wyższości. Był chudy, wynędzniały, bez nowego samochodu, którym się chwalił. Zszedł na dół, błagając Karolinę o wybaczenie, prosząc o możliwość powrotu, mówiąc, że ta elegancka kobieta go porzuciła i że nie ma dokąd pójść.
Ona, z rękami brudnymi od ziemi z ogrodu, słuchała wszystkiego w milczeniu. Przypomniały jej się noce pełne strachu, podpalenia, pogarda, jaką okazywał jej i dzieciom, upokorzenia. Po czym spojrzał w górę i powiedział, że nie ma tam dla niego miejsca. Pokazała kurnik pełen ptaków, podwórko z warzywami i powiedziała, że ona i jej dzieci zbudowały wszystko same bez jego pomocy. Marcos upadł na kolana i zaczął płakać, ale ona odwróciła się do niej plecami i wróciła do zajmowania się jajkami. Nie czuł już nienawiści, po prostu zrozumiał, że ponosi konsekwencje swoich czynów. Tej nocy siedział przy drzwiach chaty, teraz już schludniejszej, z naprawionym dachem i patrzył na podwórze w blasku księżyca. Chłodny wiatr kołysał liśćmi posadzonych sadzonek, a kury spały bezpiecznie w wzmocnionym kurniku. Pies Valente spał spokojnie. Był bohaterem, który odegrał kluczową rolę w odstraszaniu drapieżników. Dzieci leżały w prawdziwych łóżkach, a Flavio miał swój własny kącik. Czuła się spełniona, chociaż wiedziała, że życie nadal będzie niosło ze sobą wyzwania. Wiedziała również, że wygrała największą z bitew, udowadniając, że jest warta tak o wiele więcej niż skorupka jajka. W kolejnych tygodniach postanowiła nagrać telefonem komórkowym proste filmy pokazujące stan przed i po, opowiadające o tym, jak została z niczym i jak udało jej się stworzyć to produktywne i przyjazne miejsce. Wielu mieszkańców regionu zainspirowało się tą sytuacją, kupili jajka i zaczęli nazywać farmę przykładem przezwyciężania trudności. W ten sposób Karolina, z upokorzonej i zapomnianej, stała się wzorem odwagi. Za każdym razem, gdy zbierał jajko, przypominał sobie słowa Marcosa, który wątpił w jego wartość. A każde jajko stało się symbolem oporu, mówiąc światu, że nikt nie może mierzyć czyjegoś potencjału tylko poprzez pryzmat trudnych chwil, z którymi się zmaga. Stanęła na nogi, ponieważ miała trójkę dzieci, które były od niej zależne, a w tej walce odkryła siłę, o której istnieniu nawet nie wiedziała. A jeśli wcześniej ten pusty kurnik skrzypiał jak duch martwych marzeń, teraz było to miejsce pełne życia, gdakania i nadziei. To wystarczyło, by przypomnieć jej, że gdy wszystko wydaje się stracone, to właśnie tam kryje się nowy początek.